Siema, z tej strony ja, Kierznoch, i to kolejny odcinek na moim kanale z szachów. E, dzisiaj będziemy robić tą długo wyczekiwaną analizę. Tylko że tym razem, co czy nie tym razem, tylko pierwszy raz, ale to nie będzie normalna analiza, tylko to będzie mini analiza. Ym, bo nie podam tutaj dokładnych informacji ruchów, bo robię to pierwszy raz i dla mnie to byłoby chyba trochę za wiele. Ale no cóż, postaram się dawać wiele informacji. No cóż, więc zaczynajmy. Na początek nasz przeciwnik źle zagrał, gdyż ruszył pionem jak najdalej od debiutu, co nie było mądre. Ja, odra- ja typowy ruch na debiut. Tutaj zrobił tutaj zrobił taką jakby pseudo obronę francuską, bym rzekł. Co nie było też mądre, bo mógł bardziej postarać się o debiut, ale nie będę jakoś specjalnie narzekał. Tutaj ja ruszyłem, <laughs> zapomniałem dodać, a tutaj znowu on rusza. No to chyba najmądrzejszy ruch, jaki w tej sytuacji mógł zrobić, chociaż mógł jeszcze, chociaż nie wiem, nie najgorszy ruch, tak? Potem ja idę koniem, znowu typowy ruch. Teraz on poszedł koniem, żeby piona mi atakować, ale raczej tego nie zrobi, no bo wtedy straci skoczka. Ja idę pionem do góry, by no zaatakować jakoś tego konia. No cóż. Teraz koń ma dwa wyjścia. Albo uciekać tutaj i żeby damka, żebym mógł zbić ją damką, ale wtedy stracę damkę, więc mógłby właśnie pójść tutaj lub tutaj. I myślę, że lepszy ruch byłby tutaj, gdyż nadal by atakował tego piona. Wiem, że to jest jeszcze ten pion, ale jeszcze można by jakoś to rozwinąć. No cóż. I przy okazji atakowałby, no wiecie. No i uciekł jednak koniem tutaj. O, dobrze, że się wycofałem z ruchu gońcem tutaj, bo by po prostu stracił głupotą gońca. No i poszedłem tutaj pionem. Chciałem jakby, jakby jakoś coś zrobić z tą królową, żeby zbiła piona, a ja bym ją zbił, ale mój przeciwnik niestety nie był aż taki głupi, żeby to zrobić. No, teraz ruszył gońcem. Chciał zrobić gońca za gońca. Mm, ja się niby zgodziłem. No i tutaj właśnie jest największa głupota. E, mo, już lepszy byłoby goniec za goniec, bo nie dość, że tutaj też będzie goniec za gońca, to jeszcze stracę piona. Zaraz zobaczycie jak. Chociaż pewnie niektórzy już wiedzą.
Um, teraz on zbije mojego gońca, z tego co pamiętam. Ja zbiję jego gońca i teraz stracę piona. I dam mu jeszcze wyprowadzenie damki w moją stronę, więc to nie był mądry ruch z mojej strony. Mógłbym nawet rzec, że fatalny, ale no cóż. Um, nasz przeciwnik długo myśli. O, tutaj jakieś było przycięcie. No i zdecydował pójść tutaj, królową, tak jak mówiłem. No, trochę poprawiło się. Dobra. Teraz co zrobi swoją królową? Znaczy ja najpierw co zrobię. Gońcem poszedłem tutaj. To nie był mądry ruch, gdyż teraz damka może zbić mi pionka, a ja nic z tym nie zrobię. Więc kolejny bardzo, bardzo niemądry ruch. Będzie mi atakował wieżę. No ale cóż, co począć. Teraz pewnie zbije mi piona, z tego co pamiętam. No i teraz jest atak na wieżę. Jedyne co mógłbym zrobić, to właśnie pójście o gońcem tutaj. No i zobaczymy. Damka musi uciekać, po prostu. I chyba z tego co pamiętam, to ucieknie w tamte miejsce, bo tamte gdzie była wcześniej, bo to chyba jedyne miejsce, gdzie może uciec w tej chwili. No. Więc trochę ją tam w moim polu przetrzymałem. No i poszła w górę. No i cóż. Um, teraz ja poszedłem królową tutaj, żeby zrobić królową za królową, ale to chyba nie było mądre, bo chyba królowa mi się jeszcze do czegoś przydała. No ale cóż. On się zgodzi z tego co pamiętam. Zbije mi królową, ja zbiję jemu. No, chyba to zrobiłem, żeby po prostu, bo ta królowa już się, się bardzo rozwijała, więc... No cóż. I tak, zbije mi tą królową. No, zbił. Teraz ja zbiję jego, tym samym tracąc szansę na długą roszadę. No cóż. Ehm, teraz em, jego jest ruch. No i koniem oczywiście poszedł tutaj, bo gdzie by indziej. No. Następny tutaj ja poszedłem konikiem. No i tutaj zrobiłem ruch bardzo dobry, gdyż konik atakuje i króla, no i naszą wieżę. Ultimatum. Po prostu. Zbiłem.
Był to dobry pomysł, podejrzewam. Ale piszcie w komentarzach, jeśli dało się zrobić może coś mądrzejszego. No cóż. No i, no i zobaczymy. On na razie długo myśli. No idzie konikiem tutaj, po namyśle. Ja muszę uciekać chyba swoim konikiem. No i tutaj właśnie zrobiłem głupotę, gdyż musiałem uciekać moim koniem, bo był on, no wiecie, po prostu w niebezpieczeństwie. Miałem jeszcze okazję na ucieczkę, ale no niestety. Za, nie pamiętam, czy przeciwnik, no. I dał mi jeszcze większe pole do ucieczki. No i tutaj przeciwnik też stawia mi ultimatum. Chociaż nie, nie ultimatum, no bo gdyby zbił pionka, to ten. Czyli tutaj najmądrzejsze, co mógłbym zrobić, to po prostu uciekać gońcem. Tu też właśnie to zrobiłem. No i cóż. Teraz od niego zależy, gdzie będzie ruch. <clears throat> Na razie on długo myśli. Ciekawe, gdzie ruszy. No, tutaj. Widać, że nasz przeciwnik się wycofuje konikiem, bo... A może to jest jakiś część jego sprytnego planu, czy coś? No ale cóż. Teraz będzie jego ruch. Zobaczymy, co wykona. Ech. Ups. No, powiększyłem ekran, to chyba nawet lepiej. No, widać, że poszedł gońcem tutaj, by jakoś rozwinąć swoją pozycję. Następnie jest mój ruch. A może po prostu, żeby atakować mojego konika. I niestety nie uciekłem konikiem, nie mam po prostu z nim co robić, więc biję teraz go pionkiem. Niestety, mojego konika już nie dało się uratować. Idę więc pionkiem do góry. Mój plan był taki, żeby iść po damkę, czy tam po coś. Ła. No ale się jeszcze zobaczy. Ła. No i idzie konikiem tutaj. No i tutaj jest... Ym, no cóż, ciężko to określić. Po prostu zaatakował mi gońca, w skrócie. Ale on chyba nie wiedział, że ja zauważyłem ten jego atak. No i prędko nim uciekłem.
No cóż. Następnie... Cóż, nie wiem. Nie wiem, co on teraz zrobi. Podejrzewam, że jakiś ruch um, pionkiem, no właśnie. No, nawet mądry ruch, nie powiem, że nie. Ja ruszyłem królem, nie wiem, czy ruszenie królem jest mądre, ale... No cóż, chciałem zaatakować po prostu skoczka przeciwnika. Skoczek ucieka. No i tutaj jest całkiem interesująca sytuacja. Nie mogę zbić skoczka, gdyż to niewskazane. Zginę po prostu. Znaczy mój goniec zginie. Dlatego tu też nie zbijam go. On idzie tutaj konikiem. Ja idę naprzód pionkiem, by dalej iść na środek. Znaczy nie na środek, tylko na koniec. Na po prostu na tą y, linię przeciwnika. No, zaraz filmik się kończy. Tutaj poszedł swoim gońcem, by zaatakować moją wieżę. Ja się oczywiście z... za... chciałem zakryć, ale... A tutaj właśnie zrobiłem głupotę, ale to akurat nie moja wina, no bo myszka mi się sama puściła, no i po prostu, no, dałem mu swojego gońca w prezencie, mógłbym nawet rzec. No cóż, niestety, ale wieża jest atakowana, tu też uciekam nią i zaczynam atakować gońca. Goniec musi uciekać, jeśli chce przeżyć. Najle- myślę, że najlepsza sytuacja byłaby tutaj, ale jednak ruszył tam, bo tutaj byłoby większe rozszerzenie tego gońca, większe szanse po prostu. No i tutaj mamy pionek za pionka. Mój pionek idzie w górę, a przynajmniej chce tam iść. Uff. Zobaczymy, co zrobi przeciwnik. O, idzie gońcem tutaj, by zatrzymać działania mojego pionka. No i ja idę wieżą, żeby go chronić. Ruch przeciwnika. Idzie tutaj konikiem, ja idę naprzód. Tym konik do konika. No, pasują do siebie. Dobrze grają. No i cóż, tutaj zbija mi, ale ja zbijam jego. No, przeciwnik idzie tutaj, chce zrobić mi ultimatum. Albo wieża, albo król. Ale ja i tak zbijam. Widać, nasz przeciwnik się już zaczyna denerwować, więc nie wie za bardzo, co robi. Daje nam pionka w prezencie. Nie wiem po co. Czas mu się kończy, więc pewnie się denerwuje. <clears throat> Idzie pionkiem do góry, ale ja nie chcę go zbić, tylko robię coś lepszego. Stawiam mu ultimatum. Albo król, albo wieża.
Zaraz się kończy. No i czarny wygrał. Kierznoch wygrał na czas. Nie jestem zbyt zadowolony z tej partii, gdyż skończyła się ona wygraną moją, ale tylko i wyłącznie przez czas. Ale widać, że już się lepiej rozwijałem od niego. A mam nadzieję, że ta mini analiza Wam się spodobała. Jeśli tak, to zostawcie like, a jeśli nie, to też zostawcie like takiego motywującego. A ja już muszę kończyć. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Do następnego tygodnia. A, i jeszcze coś. Yy, przepraszam Was, że nie było w poprzednim tygodniu filmiku, ale tak mi wypadło. I chyba tak będzie już teraz częściej, że będą rzadziej filmy, więc niestety. Ale postaram się jakoś to zmienić, jeśli będziecie mi dawać jakieś odpowiednie pomysły w komentarzach, motywować czy coś. Ale niestety muszę kończyć. Więc szachmat, no i cześć.